Cześć, z tej strony MrJoker. Dzisiaj wam pokażę, jak przerobić konsolę PSP. Tą oto konsolę. Dobra, uruchamiamy naszą przeglądarkę. Wchodzimy w link w opisie i klikamy ten napis. Pokażę palcem. Ten, o. Ten duży. Czekajcie, myszkę zgubiłem. O ten. Ten na samym środku. Gdy klikniemy, wyskoczy nam. Oj. Anuluj. Tutaj mamy ten program. Wypakowywujemy go. Chyba każdy umie wypakować. I tutaj mamy te dwa pliki. Dobra. Podłączamy teraz kablem USB naszą konsolę PSP. No. I tu. Dobra. Czekamy, aż nam się włączy. Musi nam pisać. Czekajcie. Use mode. Tutaj nie widać chyba. Dobra, nieważne. Wchodzimy w otwórz folder, aby wyświetlić pliki. Wchodzimy w PSP. Oj. Game. I tutaj nic nie ma. Kopiujemy te dwa pliki. Oj. Kopiujemy te właśnie dwa pliki. O matko. Poczekajcie, bo mi się właśnie film na YouTube wrzucił. To potem się zajmiemy. Dobra. Kopiujemy te dwa pliki. Na PC to chyba będzie tyle. Teraz wchodzimy na konsolę. Wchodzimy w aplikację i uruchamiamy Pro... Czekajcie, nie tu. Pro Update. Włączamy to. Czekamy chwilkę. Dobra, i wyskakuje nam takie coś. Trzeba nacisnąć chyba krzyżyk. No, 3 razy krzyżyk. I konsola nam się automatycznie resetuje. Ja bym radził wyciągnąć płytę.
Bo może się włączyć. Czasami się tak zdarza. Znowu wchodzimy w aplikację. To naciskamy trójkąt i tutaj na trzecim pasku jest delete. O. I usuwamy to. To już nam się nie przyda. Usuwamy. Czekamy chwilkę. A. I kuk. To, jak nam się konsola zresetuje, trzeba poczekać chwilę. Ok, włączamy. I to włączamy, jak nam się konsola zresetuje, to wtedy, bo to jest przeróbka niestała i uruchamia tą przeróbkę. Dobra. Czekamy chwilkę. Nic nie trzeba naciskać. I dobra, w następnym odcinku pokażę wam, jak ściągać gry. No, jak ściągać gry. Dobra, na razie widzimy się w następnym odcinku. Matko, znowu mówię odcinku. Poradniku. Na razie.